Co ty tu masz, Kubuś? Co to jest?
No chłopaki, mamy taką gazetkę i tu w tej ciekawej gazetce na stronie 10 mamy taką ciekawą rzecz. Ile kosztują prace dachowe? Co wy sądzicie o tym cenniku?
Jak wy myślicie, jak liczycie w ogóle dachy? Czy każdy liczy za całość, wolicie wziąć, czy wszystko wyliczamy osobno? Czy się zgadzacie z tymi cenami? Tutaj mamy niektóre ceny są, nie wiem, pewnie to jest w zależności od regionu, bo to są ceny takie przykładowe, ale jakiś taki...
Jest napisane, że cennik ma charakter poglądowy, tak?
Tak, więc nie wiem, jak to tam myślicie, ile to jest. Pewnie też dostajecie taką gazetkę. Czy to jest dużo, czy to jest mało, czy lepiej policzyć wszystko osobno, czy lepiej policzyć za całość. Więc chciałbym poznać tutaj waszą opinię na ten temat. Ile osób dostaje w ogóle tą gazetkę, jak to wygląda? Do nas przysyłają. Bardzo fajna, można poczytać. Walczymy dalej z naszym dachem. Już prawie mamy całą górę skończoną. Zostało nam tam tylko troszkę z tyłu, ale to zaraz wam pokażę, bo dzisiaj będę robił ciekawą rzecz. Mam kosz dachowy, który wchodzi mi w komin i będę go zaraz brał się, obrabiał. Dwa razy, na cztery razy też bym pewnie umiał, ale żeby wam pokazać, że takie rzeczy też potrafimy, tylko nie zawsze jestem zdania, że ma to sens. Pozdrowienia w piąteczek. Jesteśmy już do góry, klepiemy kosz. Tutaj już zrobiłem na dwa razy, nie na raz, nie na półtora, tylko na dwa. Ale jak sądzicie, ile za taki kosz trzeba by wziąć? Za blachówkę, za zrobienie tego dachówą? Czy lepiej policzyć to sobie z metra, czy wliczyć to sobie w całość dachu? Zajechałem już tak daleko, więc tutaj mamy ten kosz, który nam przechodzi. Zaklepany na dwa razy tutaj jest sobie. I oprócz tego teraz jedziemy tutaj opierzeniem. Tak. I też je będziemy klepać na dwa razy, żeby pokazać, że umiemy. Musieliśmy tutaj z jednego kawałka zrobić, sfałdować. Tutaj widać, że jest to ładnie przewinięte, a nie rozcięte. O, bo mamy tak blisko przełamania, że nie dało się tego zrobić w dwóch kawałkach. To znaczy dałoby się w dwóch kawałkach, ale jest za blisko. Więc postanowiłem to sobie przefałdować takim oto tutaj urządzeniem. I lecę dalej. Zaraz wam pokażę, jak to wyszło już całe opierzenie dolne na gotowo. Dobra. Jest! Co robisz, Marcel?
Klepię na dwa razy.
Klepiesz na dwa razy, tył. Proszę, mamy tył. Ja tutaj już przód zrobiłem i teraz będę łamał na drugi raz. Tu już mamy. Proszę, i zaraz obierzemy ładnie i będzie tutaj opierzenie z przejściem z kosza. Voila! Proszę, zrobione. Przód na dwa razy jest doklepany. Tył na dwa razy też jest doklepany. Czy zrobiłbym to drugi raz? Na pewno nie, bo jest to zupełnie bez sensu i stalówka się fatyguje, wygląda to dużo gorzej. Ale zrobione dlatego, żeby pokazać, że umiem.
Jak będziemy mieli dachy z prefy, pozdrawiamy pana Adasia, to będziemy na pewno klepać wtedy wszystko podwójnie, a na razie nie ma to najmniejszego sensu. Do dachówki tu będziemy robić podwójne zamknięcia, gdzie tu zaraz może nam nalecieć wszystkiego. Zrobiliśmy. Jest?
Tak jest.
Pięknie. I składamy dalej dachówę.